Za minutkę zaczynamy.
Oczywiście.
Musimy na pana jajka poczekać.
Nie mogłam się doczekać wywiadu z tobą.
Julia. Kinga.
Miło mi bardzo.
Wystroiła mnie mama, która ma wielki talent, tak samo jak babcia.
Wspaniale, to cudownie mieć bardzo utalentowaną rodzinę, z której można czerpać po prostu inspirację.
No z mamy to na pewno.
Dzień dobry, mam na imię Dawid.
Jesteśmy na V I P evencie kolekcji GIAMBATTISTA VALLI i H and M. W związku z tym mam do pana kilka pytań.
No, słucham.
A więc pierwsze pytanie.
Chodź ze mną do domu. Moja Mija potrzebuje siostry.
Chętnie bym chciała, ale moja babcia robi naleśniki, a więc nie odpuszczę.
Kurczę, z babcią dawaj, będzie nam piekła naleśniki.
Pierwsze pytanie. Po co pingwinowi frak?
Żeby wyglądał elegancko i stylowo.
Żeby...
Żeby, żeby nie być gołym.
No właśnie, powiedzmy, że właśnie tak.
No musi być elegancki. No, dba o elegancję, no wiesz, no. Bardzo dobrze, niech faceci dbają o siebie i będą eleganccy. Jestem za.
Żeby, zna, żeby zna, znaleźli kobietę.
Tak, no tak mi się wydaje. Jakąś,
Kobiety, kobiety muszą być takie.
jakąś sexy pingwinicę.
Żeby mu zimno nie było.
Bardzo możliwe.
No, bardzo możliwe.
I pewnie mu zimno trochę, co?
Tak.
Żeby wyglądał tak jak ja dziś.
O. Dlaczego owca nie chodzi w sztucznym futrze?
O, to jest dobre pytanie.
Bo jest eko?
O! Bo jest eko, ale to, że chodzi w sztucznym futrze.
No, ale, ale wątpię w to, że w ogóle wie, co to eko.
Bardzo możliwe.
Bo ma swoje naturalne, ale dlatego my powinniśmy chodzić w sztucznych.
Żeby owcą nie zabijać, no bo wtedy...
No właśnie, żeby, żeby zwierzątek nie zabijać. Prawda?
Tak. Trzecie pytanie. Gdzie raki zimują?
O, no myślę, że tam, gdzie im dobrze, gdzie mają fajne sny, no i na pewno śnią do tyłu. Dostałeś taką odpowiedź?
Tak!
Raki chodzą do tyłu, to może też i śpią.
O, a może lunatykują?
A może?
Gdzie raki zimują i tego nie wie nikt, nawet ja.
Ja wiem. W kanałach!
Tak! Tak! Teraz już wiem!
E, w rzece w Starym Sączu. U mnie jest bardzo dużo raków.
Tam, gdzie im pokażemy, żeby zimowały.
W piasku. <gasps> Chyba ty mi musisz podpowiedzieć.
No, gdzie popadnie? No takie znajduję sobie tunele i... i w skorupę sobie.
A ty gdzie zimujesz?
U babci i dziadka.
Gdzie raki zimują? W Rakowie.
<laughs> Czwarte?
Może być?
No, bardzo korzystne.
Dobrze.
A więc czwarte pytanie.
No.
Dlaczego koty boją się ogórków?
E, moje koty bały się pomidorów.
Wow!
Bo ogórki są prawie całe z wody, a koty nie lubią wody.
Bardzo oczywista odpowiedź.
Oczywiście, że oczywista.
Przyprowadź go do mnie. Ja go tymi ogórkami jakoś nakarmię i go przekonam, dobra? Umawiamy się?
Tak.
One się faktycznie boją. Jak im się pokaże ogórka, to uciekają. Nie? A wiesz czemu?
No bo są mokre? Ogórki?
A nie koty, ogórki. Tak.
Bo są zakwaśne, kiszone.
Wyglądają jak węże na przykład.
Tak!
Nie?
A może e, są takie śliskie i one dotykają i myślą, że jest to woda?
I coś obślizgłego może, no. To zimne.
Ja akurat uwielbiam ogórki.
Ja też.
Piąte zadanie. Proszę kreatywnie dokończyć zdanie. Chodzi lisek koło drogi.
I wciąż ma kulki obok nogi.
Szuka kasy na pierogi. Ani coś tam było nogi, nogi, nie pamiętam.
Nie ma ręki ani nogi.
O, była noga, wiem, że była noga.
Albo może być tak, że biegnie nogą do przedszkola, zaraz potem siodohola.
No.
O.
Wiesz, ja już jestem taką starszą, starszą dziewczyną, wiesz, to ja mogę wszystkiego nie pamiętać z tych nowych rzeczy.
Nie ma ręki ani nogi.
Do przedszkola chodzi ładnie i zagadki też odgadnie.
Nie ma ręki ani nogi, lis ogon ma. Ja znam taką brzydką wersję, więc sobie ją podaruję.
O Jezu, ja znam straszną końcówkę.
No niech pani powie.
Chodzi lisek koło drogi i szuka przygody. Nie wiem.
Dobrze, dziękuję.
Nie ma rączki ani nogi.
I ma bardzo wielkie rogi.
O, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję ci bardzo, to był jeden z najciekawszych wywiadów w moim życiu.
Hej, mama! Popłakałam się ze szczęścia.
Ze szczęścia się popłakałaś?
Powiedz, Tak, powiedz to cioci.
Że miałaś wywiad z Dawidem Kwiatkowskim?
Bardzo ci dziękuję. Wróżę ci ogromną e, przyszłość i bardzo świetlaną przed tobą w dziennikarskim świecie.
A, A, a ja pani wszystko pani dobre.
Bardzo dziękuję. Może wreszcie byłaby
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam, wy się, bądźcie zdrowi, jeśli macie urodziny. A ja idę coś tam przekąsić, jeśli mogę jeść. A!